Moi kochani, bracia, siostry, patrioci, wiem, jak jest zimno, jest mróz, ale nikt nie powstrzyma gorących polskich serc, żeby być dzisiaj tutaj i modlić się u stóp Jasnej Góry, u stóp Królowej Polski, Najświętszej Marii Panny, aby pokazać, że tak bardzo kochamy Polskę i wysławiamy Pana Boga, bo dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy, aby pokazać, że w obliczu Pana Boga i wartości chrześcijańskich, które mówią o miłości, o miłosierdziu, o otwarciu na drugiego człowieka, my wszyscy potrafimy być razem i mówić jednym głosem. Jesteśmy też dzisiaj tutaj, bo tak bardzo kochamy Polskę. To przecież 18. patriotyczna pielgrzymka kibiców na Jasną Górę. Tak Rzeczpospolita Polska i Bóg spotkały nas dzisiaj tutaj, a pod piękną, biało-czerwoną flagą, która tam powiewa, spójrzcie, jest za wami. Pod tą piękną biało-czerwoną flagą jest miejsce dla nas wszystkich. I dla tych, którzy przyjechali z Kędzierzyna-Koźla, i dla kibiców Wisły, Cracovii, Arki, Lechii, Lecha Poznań. Jest miejsce dla wszystkich i dla kibiców Jagiellonii Białystok, którzy są tutaj. Wszystkich was pozdrawiam.